Nazywamy się GOPOS, tworzymy systemy POS dla gastronomii i dla sklepów. To, co nas wyróżnia, to mogę powiedzieć tak naprawdę wiele rozwiązań w jednym. Mamy moduły magazynowe do obsługi zamówień, do numerków, do kontaktu z kuchni, więc tak naprawdę współpracując z nami jesteśmy w stanie wszystko mieć w jednym miejscu, w jednej usłudze. Mamy tak naprawdę rozwiązania dwutorowe, czyli zarówno dla osób, które pracują w gastronomii czy w sklepie i mają pewne trudności, jak i dla osób, które są klientami końcowymi. Jeżeli chodzi o te pierwsze rozwiązania, to nasz system POS jest oparty na Androidzie, co oznacza, że tak naprawdę wszystkie udogodnienia androidowe będą w naszym systemie, jak chociażby możliwość czytania, poleceń, wszystkich funkcji i tak dalej. Dodatkowo nasze moduły, na przykład jeżeli chodzi o numerki, czyli kontaktowanie się, kiedy jest do odbioru zamówienie, może być ono czytane dla osób, które nie dosłyszą. Jeżeli chodzi o osoby na przykład na kuchni, które miały problem z widzeniem, nie mogły do końca zobaczyć, to możemy całość powiększyć tak naprawdę, tak jak na ekranie komórki, więc te okienka będą dużo większe i widoczne. Oprócz tego mamy także możliwość powiększenia czcionki. W przypadku na przykład wydruku paragonu mamy możliwość ustawienia, żeby ta czcionka była bardzo duża i widoczna dla klienta, a na przykład dla klientów z niepełnosprawnością ruchową mamy możliwość, żeby kelner przyszedł do niego z urządzeniem, przyjął płatność na miejscu, dał od razu wydruk i przyniósł danie. To jest taka nowość, którą wprowadziliśmy teraz. Wirtualna kasa fiskalna tak naprawdę pozwala zaoszczędzić pieniądze i czas, bo po pierwsze wszystko mamy w jednym urządzeniu, zarówno możemy przyjąć płatność, jak i wydruk od razu zrobić na miejscu. Do tego nie mamy wszystkich rzeczy związanych z serwisowaniem. Sama fiskalizacja jest też dużo szybsza lub tańsza. Fantastyczna atmosfera, zapraszam wszystkich za rok na kolejną edycję oraz zapraszam wszystkie osoby zainteresowane dobrym, sprawnym, szybkim systemem POS do kontaktu z nami.